Raz jeszcze oglądamy ten feralny przejazd Jacka Ptaszka.
Tak jak Mikołaj mówisz, medialnie optymalnie zrobione to jest.
Absolutnie. To jest to, co kiedyś mówiłem mojemu kierowcy, kiedy ścigaliśmy się jeszcze z twoim tatą między innymi, czyli Cezarowi, Cezaremu Fuchsowi, że jeżeli nie można zrobić wyniku, trzeba spróbować zrobić wrażenie.
Wrażenie.
Tak, i z pewnością to wrażenie Jacek Ptaszek zrobił, no a Maciek Lubiak coraz bardziej zdenerwowany.
Nerwowy.
Zdenerwowani także kibice, którzy czekają na to, by wreszcie no, znów jakieś auto pojawiło się na trasie Kryterium Asów na ulicy Karowej. Przypomnę, że to szósty odcinek specjalny rajdu Barbórka, że oczywiście jest to odcinek jak najbardziej zaliczany do klasyfikacji całego rajdu, ale, ale ten odcinek ma swoją oddzielną klasyfikację, bo tak naprawdę, drodzy Państwo, od ładnych parunastu lat jest tak, że znacznie mniej istotne jest to, kto wygra Barbórkę. Najważniejsze jest to, kto wygra Karową. A tak wygląda poglądowo, powiedzmy sobie, przejazd ulicą Karową. Przypomnę, że w tym roku nowa konfiguracja trasy zmieniona przez organizatora. Nowością jest ten właśnie powrót spod mostu raz jeszcze na tak zwaną dolną beczkę. No i teraz już tak jak jeździło się do tej pory, cały czas pod górę, pod górę, pod górę, pod górę, aż do nawrotu, który należy wykonać po prostu za bramką. Tamta czerwona, nadmuchana bramka sygnalizuje miejsce, za którym trzeba zawinąć. No i słyszę owację publiczności. Czyżby to oznaczało, że powoli zwożą, zwożą, tak, pomoc drogowa zwozi Jacka Ptaszka.
Chyba go holują tutaj, no no. No.
No chyba kółko chyba też, tak, prawe przednie.
Uj, jednak kółko chyba było wyrwane. Tak.
No bo na skręconym kole, jeżeli zaatakował ten krawężnik.
Dość wysoki ten krawężnik w tym miejscu jest.
Oho. Trwa przerwa związana z usuwaniem tego, co <laughs> zostało z Toyoty Corolli W R C Jacka Ptaszka. No widzą Państwo, że jednak, jednak takie delikatne zdawałoby się spotkanie z barierą będzie sporo zawodnika kosztowało, a tymczasem Maciej Lubiak i Przemysław Mazur już wyruszyli na Karową. No i jak ta pierwsza beczka, bo bardzo daleko wyjechał przód w Lancerze.
Przód wyjeżdża. Zimna opona.
Tak jest. To jest to, że schłodzone opony nie przytrzymały. Przód wyjeżdża daleko, tu się musiał aż podeprzeć ręcznym Maciej Lubiak, bo te, też
Tak, tak, też przód wyjechał.
Kiedy będzie jechał pod górę, już będzie znacznie lepiej, bo opony się zagrzeją.
O, już widać, że coraz, coraz lepiej.
Mhm. Zresztą bardzo ładnie tu wyszedł spod mostu, ładnym, równym poślizgiem.
Blisko beczki.
I runął pod górę, znów prawy pod most. Pierwszą rubryczkę prawidłowo. No i teraz ten łuk, na którym właśnie jest ten olej.
Wąziutko.
Oj, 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 oj.
Widać, że
Wydawało się, że pociągnęło go na zewnętrzną.
tu na pewno to
Ależ ta ścieżka, popatrz, teraz widać, jak to się błyszczy.
strasznie, strasznie daleko pociągnięta w ogóle jest ta ścieżka.
Czyli być może, popatrz, jeżeli ta ścieżka jest tak daleko pociągnięta, to być może
To. I to do góry i... A być może miał jakiś defekt w ogóle w samochodzie.
jakaś awaria w aucie Jacka Ptaszka spowodowała to, że wyleciał i uderzył w barierę. Być może coś,
Wyciekł mu olej na, na opony i go poniosło na barierkę.
to po pierwsze, a może zdefektowała skrzynia biegów, na przykład pękła obudowa i nie miał się czym podeprzeć. I dlatego po prostu tak jak jechał, tak...
Tylko że widać, że ten olej dość, dość długo cieknął już tam.
Mhm.
Także chyba sam na, na własnym oleju się nadział na barierkę.
Poślizg... Jest to prawdopodobne. Maciej Lubiak i Przemek Mazur na mecie. Sławku, jeżeli możesz, zapytaj o ten olej rozlany, bo to na pewno bardzo, bardzo przeszkadzało.
Tak.
Maciek, kapitalny czas. Powiedz, jak tam się jechało po tej śliskiej nawierzchni.
Powiem szczerze, że zaskoczyła mnie przyczepność. Na pierwszym nawrocie za bardzo opony złapały i, i zbyt mało dynamicznie wszedłem w ten nawrót, ale, ale potem jakoś już poprawiłem tą dynamikę i myślę, że dlatego taki czas.
A bardzo ślisko?
Bardzo, bardzo.
No tak, a tutaj taki podrygujący i podnoszący tył odrobinkę Kajetan Kajetanowicz z Maćkiem Wisławskim. Kajto, przypomnę, w tym roku wygrał jedną z rund rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Wygrał rajd Elmot, co było sporym zaskoczeniem.
Myślę, że
No tam była taka zasada, gdzie się kilku pije, tam następny korzysta.
też widać pod widzów raczej jazdę niż o czas.
To zdecydowanie pod widzów. W tym samym miejscu, co Kajto przed momentem, w zeszłym roku właśnie kręcił bączki Jani Pasonen. Kajetan Kajetanowicz z pewnością popatrzył sobie na to, jak to się robi. No i postanowił ten wyczyn powtórzyć i chwała mu za to. Uwaga.
Agresywna jazda.
I jeszcze raz.
I jeszcze raz. I przód auta przy samej beczce.
O! <laughs>
No to się musi podobać. Słychać zresztą owacje publiczności na całej drodze jazdy Kajtka pod górę.
Nie pod publiczkę, a dla publiczności. To już każdy metr drogi będzie wyliczony.
I jeszcze teraz zobaczymy, czy zdecyduje się pojechać ten długi prawy łuk bokiem. Nie, tu ostrożnie jednak też widzi, widzi ten ślad posypany i stara się to jednak robić ostrożnie.
Ten troszkę sfolgować tam, no.
Mhm. Co będzie tutaj? Oczywiście. Tak, my mówimy na to bączki, a na przykład Amerykanie mówią na to pączki, bo oni nazywają to donuts.
<laughs> Pączki. Donald.
A to od śladu, jaki zostawia samochód na ziemi. Amerykanie jedzą pączki z dziurkami, zwłaszcza amerykańscy policjanci, którzy bez tych donutów żyć nie potrafią.
Nie.
I, i, i stąd ichniejsza nazwa.
Podstawa na służbie.
Tak jest. Donuts i kawa. Ale wróćmy do Kajtka Kajetanowicza. Tutaj oczywiście na czas nie będziemy w ogóle patrzeć. Ja z dużym napięciem czekam na dolną beczkę. Troszkę mam problemy z dohamowaniem się do tego prawego. Czas jest zupełnie nieistotny.
Ale
Ważne są te rundki i ten uśmiech na twarzy Kajta.
tak. Ale zdecydowanie widać, ile gumy już jest naniesione, także już teraz ostatni zawodnicy zaraz będą, będą mieli bardzo mocno przyczepną nawierzchnię.
Aha. No, to będą ci zawodnicy, którzy już będą walczyli o zwycięstwo i w kryterium Karowej, i o zwycięstwo w rajdzie Barbórki. Oczywiście o zwycięstwo w rajdzie walczyć będą chyba tylko dwaj ostatni. A my teraz spróbujemy porozmawiać chyba z Kajtkiem.
Kajetan, w tym sezonie swoją jazdą zdobyłeś sobie wielu kibiców i chyba dla nich teraz ta jazda tutaj na Karowej.
Tak, nie ma dwóch zdań, że Karowa jest dla kibiców, sponsorów, mechaników. Właśnie im to dedykujemy i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy tu jechać.
To był Kajetan Kajetanowicz, a przed nami kolejny samochód klasy W R C Subaru Impreza z Krzysztofem Hołowczycem, któremu takie błędy przytrafiają się niezwykle rzadko. Chciał bardzo blisko beczki przejechać i przejechał za blisko.
Poprowadził beczkę, tak?
Tak, popchnął beczkę troszeczkę. Krzysztof Hołowczyc z Łukaszem Kurzeją, przypomnę, drugie miejsce w rajdzie Polski w tym roku i drugie także w rajdzie Orlen, w dwóch szutrowych imprezach, na start których zdecydował się Krzysztof Hołowczyc. Jak tym razem pójdzie mu beczka?
Też bardzo dobrze ustawiony samochód, bardzo dobra przyczepność, tą moc może przełożyć normalnie na asfalt, także jest trakcja.
Ale ja czekam, ja czekam, ja czekam na nawrót na górze, bo ja wciąż pamiętam wzorcowe wykonanie tego nawrotu przez Krzysztofa Hołowczyca właśnie, który wpadł tam już właściwie tyłem.
O.
Już był odwrócony. To było coś niesamowitego, wszyscy pamiętają.
Krzysiek specjalista jest od jeżdżenia na ręcznym. To jest z tego ja jeszcze pamiętam, jak byłem mały, jak oglądałem go na odcinkach.
Tak. O, uwaga. O, bardzo płynnie, bardzo pięknie, właściwie nie stracił tam nawet ułamka sekundki.
Sucho jest, sucho jest. Tak
Tutaj trochę pluje przodem, pluje auto przodem.
widać, że, że ta ścieżka olejowa mu troszkę tu przeszkodziła w tym.
Dlatego tutaj zdecydował się na przycięcie, po to właśnie, żeby go nie wyniosło.
Co dobre.
Oj, tu ładnie odwinął. A on z pewnością będzie chciał wygrać karową. To jest walka o czas.
Widać, że jedzie, jedzie czysto, tak, tak.
I minuta pięćdziesiąt dwadzieścia osiem. No, jak do tej pory zdecydowanie najlepszy czas.
Kibice zawsze podziwiają, jak Krzysztof Hołowczyc panuje nad samochodem. No dzisiaj był znowu ten popis.
O, dziękuję serdecznie. No to jest naprawdę przede wszystkim świetna przyczepność. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak trzymało. Stąd musiałem tą beczkę lekko dotknąć. Ale myślę, że przejazd później już był w miarę czysty technicznie. Naprawdę staraliśmy się pojechać najszybciej jak się da.
No, teraz już samo gęste przed nami, drodzy Państwo, bo po Krzysztofie Hołowczycu urzędujący mistrz Polski. Francuska załoga Brian Bouffier, Xavier Panseri i Peugeot dwieście siedem Super dwa tysiące. Proszę, jak ciaśniutko też przesunął beczkę odrobinkę, ale on tutaj, no, idzie na czas.
Mhm. Ale szybki przejazd. Ładnie.
Mówiąc krótko,
Od zewnątrz do wewnątrz na wyjściu.
to jest człowiek, który...
Bardzo wyścigowo jedzie.
Tak, człowiek znikąd właściwie, <laughs> tak na początku mówiono, pokazał się na rajdzie Polski, gdzie wygrał trzy ostatnie odcinki specjalne, a potem wygrał jeszcze cztery rajdy zaliczane do klasyfikacji Mistrzostw Polski. No i w ten sposób zdobył w cuglach absolutnie tytuł mistrza jako pierwszy w historii polskich rajdów obcokrajowiec. Bardzo jestem ciekaw czasu Bouffiera. Tutaj troszeczkę bokiem, ale to był bok zupełnie usprawiedliwiony.
Wiedział, co robi, tak.
Tak jest. Minimalne są te uślizgi tego samochodu. Widać, że to jest cały czas napędzane do przodu, nie na boki.
Jak, naj, jak, jak najkrótszą ścieżką próbuje jechać też.
No, ale do Hołowczyca może mu zabraknąć.
No, zabraknie.
Zabraknie. Zabraknie. Hołowczyc szybszy od Bouffiera.
Ale niewielka strata. Jednak to, to nie jest, nie jest W R C.
To nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia.
<laughs>
Nie wygra karowej Brian Bouffier. To jest pewne. Brian Bouffier, Xavier Panseri, mistrzowie Polski dwa tysiące siódmego roku.
Congratulations, Polish champion. Uh, did you like this stage in Warsaw on Karowa?
Yes, here it's fantastic. Lot of uh, people. I have never seen uh, so many spectators. Oh, I'm a little bit disappointed because uh, I didn't win, but uh, the show was uh, very great.
Thank you. Bryan Bouffier, mistrz Polski już na mecie, jak Państwo słyszeli, zadowolony, szczególnie z tej znakomitej publiczności na odcinku Karowa w Warszawie.
Trochę rozczarowany, że nie zdołał tego O S-u wygrać, no ale tak, tak, ciężko mu będzie wygrać, a to zdecydowany kandydat, jeden z kandydatów do zwycięstwa, na pewno będzie robił wszystko, żeby zwyciężyć tutaj na Karowej.
Dobrze się czuje tu w Polsce, widać po głosie.
Do tej pory udało mu się to dwukrotnie. Leszek Kuzaj jadący z walijskim pilotem Craigiem Perrin. E, od niedawna w dwóch bodaj imprezach wystartowali razem. No i jadą tutaj na Karowej także. Przypomnę, Leszek Kuzaj to trzykrotny z rzędu zwycięzca rajdu Barbórki. W tym roku no, wielkie rozczarowanie sezonem, właściwie jeden porządny wynik to drugie miejsce w punktacji samochodów produkcyjnych w rundzie Mistrzostw Świata w Japonii. A tak, no cóż, nie najlepszy sezon ubiegłorocznego mistrza Polski. Jak będzie na Karowej? Także bardzo mocny samochód.
Bardziej poślizgami idzie niż Krzysiek.
No to jest ta różnica w stylu jazdy, ale to Subaru Impreza W R C, jak sam Leszek Kuzaj mówił, auto w najwyższej specyfikacji. Oj, daleko, daleko, po to, żeby ciasno, szybko wyjść. Nie będzie, nie będzie zwycięstwa.
Nie wystarczyło.
Nie ma zwycięstwa na Karowej, to jest drugi czas. Leszek Kuzaj przegrał z Krzysztofem Hołowczycem.
Leszek na mecie, Leszek drugi na mecie.
To był pierwszy.
Krzysiek.
O, fuck.
Przegrałeś z Krzyśkiem, jak ci się jechało tutaj? Sucho dzisiaj w Warszawie, to wszyscy chwalą tą przyczepność.
No cóż, Krzysiek był lepszy na tym odcinku. Na tamtych ja, teraz on. No, walka trwa.
No i tam bardzo, bardzo prestiżowo traktują obaj tę rywalizację. Nie będziemy tłumaczyli tego pierwszego <laughs> komentarza Leszka Kuzaja do tego, co się wydarzyło. No ale fakt jest faktem.
Widać, że chciał wygrać.
Bardzo chciał wygrać, przegrał z Krzysztofem Hołowczycem, zatem do, jadący także Subaru Impreza W R C.
Coś chyba nie do końca z ustawieniami trafili tutaj, bo widać, że całkiem inaczej też, jeżeli chodzi o przyczepność, Krzyśka auto się zachowywało i tutaj Leszka.
No tak. I No, może niekoniecznie kryterium asów dla Krzysztofa Hołowczyca, jak krzyczy Krzysztof Szajkowski, bo mamy jeszcze przecież kilku zawodników, zatem nie jest powiedziane, że W R C musi to wygrać, choć oczywiście wiele na to wskazuje.
Nie jest powiedziane, że W R C musi wygrać.